Zbliżamy się do końca wysładzania. Praktycznie to już jest koniec wysładzania. Mamy wysłodzony pełny pięćdziesięciolitrowy garnek, z którego teraz pobierzemy próbkę, ażeby ocenić, ile plato wyszło. Jak już widać, dużo więcej nie wejdzie. Wejdzie jakiś, załóżmy, może jeszcze litr, może jeszcze litr piwa wejdzie, także jesteśmy ograniczeni. Także no, mierzę to plato, ale sam jestem świadomy, że po prostu już mniej nie będzie. No i tak jest średnio dobrze, ponieważ jest dwanaście plato, nawet ciut więcej. Jest jak dokładnie, jeżeli mam być bardzo dokładny, to jest dwanaście przecinek dwa, dwanaście przecinek dwa. Eee, skracamy wobec tego czas gotowania do sześćdziesięciu minut zamiast do dziewięćdziesięciu minut. Piwo będzie mniej skarmelizowane, ale baling za dużo nie skoczy. Miejmy nadzieję, że skoczy na trzynaście B L G. No, to są, to jest wszystko, co mogę zrobić, czyli pięćdziesiąt litrów piwa pszenicznego z zasypu, który widzieliście, czyli pięć kilo pszenicy i trzy kilo e, słodu pilzneńskiego. Pilzneński od Weyermanna, pszenica z Strzegom. Do tego cały czas jesteśmy w temacie e, testu tych dwóch e, paczek drożdży. Drożdży przeznaczonych wyjątkowo do piwa, które właśnie w stylu, który właśnie robimy, czyli piwo, e, czyli drożdże Wyeast trzydzieści sześćdziesiąt osiem, Weihenstephan, Instytut oraz Fermentum Mobile F M czterdzieści jeden, czyli drożdże przeznaczone, <clears throat> predestynowane do Hefe Weizen. Takie Hefe Weizen jest tutaj w garku, pięćdziesiąt litrów, nawet ponad, w tej chwili pięćdziesiąt, pięćdziesiąt litrów jest. Kończę to wysładzanie, nie wyciskam, żeby nie zdobyć garbników. Końcówki kapią, wobec tego przed nami sześćdziesiąt minut gotowania i módlmy się, żeby nie było e, więcej niż trzynaście plato. E, zależało mi na jedenastce ze względu takiego, że chciałbym, żeby te drożdże po prostu bez problemu zaczęły pracować. Powtarzam, nie robię starteru. Chcę ocenić e, żywe, zdrowe, piękne komórki drożdżowe. Czy i ile ich jest tak naprawdę w tych drożdżach, tych i tych, które ruszą szybciej, które lepiej sflokują piwo, które lepiej je sklarują, które odfermentują jak. I uwaga, uwaga, na grupie G I P i bodajże chyba u mnie na Facebooku zamieściłem nowe wyzwanie, żeby to nie było tak, że, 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 że ja tutaj coś będę próbował ocenić Nie do końca tak, jak to jest. Oczywiście e, będę zamieszczał na kanale filmy i zdjęcia. E, będę zamieszczał filmy i zdjęcia e, z procesu fermentacji dwutygodniowej w piwnicy przy osiemnastu stopniach Celsjusza na plusie. Ale żeby nie było jeszcze tak stronniczo, to zrobimy test w Gdyńskiej Inicjatywie Piwowarów. Ślepy test, czyli ten, kto przyjdzie, to przyjdzie na spotkanie za jakiś, powiedzmy, miesiąc i będzie no, dwa tygodnie fermentacji, załóżmy dwa trzy tygodnie e, nagazowywania piwa e, Hefeweizen i e, będzie nasz wspaniały e, no, kamerzysta, montażysta w postaci agencji Lumber Film. Bartosz, pozdrawiam Ciebie. Musisz być. E, który zmontuje profesjonalny film, e, z tym razem z dużo lepszym dźwiękiem. <laughs> E, chociaż ten nie był bardzo, ten nie był zły, ten był też, podobał nam się ostatni film z Jankesa, e, który zmontuje film z testu grupowiczów Gdyńskiej Inicjatywy Piwowarów. To właśnie grupowicze G I P-u ocenią, które piwo lepiej im smakuje, w którym jest więcej goździków, w którym jest więcej bananów. Rozpiszemy taki, ja rozpiszę taką, taką, taką tabelę porównawczą. I oprócz mnie to piwo zostanie poddane testowi e, ludowi. To też oczywiście będzie na kanale Browar Gdynia i na kanale G I P, bo jest taki kanał w internecie już. Zapraszam do subskrypcji Gdyńska Inicjatywa Piwowarów lub G I P. E, udostępnione. I tym samym okaże się, które drożdże są lepsze, a jeżeli nie są lepsze,
Z wydawnictw fonograficznych pojawiło się
to które powodują smaczniejsze piwo.
płycie Grzegorza Hyżego, a teraz odwrócona rola.
Ocena będzie z mojej strony oraz ocena będzie z gipowiczów, którzy są już doświadczeni w boju po ostatnich ocenach e, według arkuszy e, American, no, krótko mówiąc Jankesa, czyli A P, A P A, A P A, American Pale Ale. Koniec. To już są ostatnie kapki. Zaczynamy gotować.
Jak sami zauważyliście, powoli zbliżamy się do momentu, w którym zacznie się gotowanie. Mamy dziewięćdziesiąt sześć, siedem stopni. Będziemy gotować przez jedną godzinę i użyjemy chmielu e, takiego. No nie mam Hallertauera, się okazuje, ale to będzie chyba też dobry chmiel. Będzie to jeden chmiel, trzydzieści gram jego wsypiemy na trzydzieści minut, co da nam około czternastu I B U. A więc odmierzam. Chmiel jest wyciągnięty z zamrażarki. Pachnie ładnie, typowa polska. No może do końca nie taka szlachetna jak chmiel lubelski, który uważam za y, jeden z lepszych polskich chmieli. No naprawdę można z niego wyciągnąć bardzo dziwne rzeczy. Nawet cytrynę. Nie wiem, czy wiecie, jeżeli pochmielicie na zimno chmielem lubelskim, to przykryje on nawet aromaty citry. Bardzo ładny, bardzo ładny, szlachetny aromat. No, nie wiem, czy nie wyleci mi z garnka podczas gotowania rzeczka. Dobra, jest trzydzieści gram. No nie możecie tego zobaczyć, a widzicie. Bardzo ładny, w zielonym kolorze, uspokajający chmiel. Wędruję z powrotem do zamrażarki. Tutaj generalnie już rośnie pokrywa czapa piany na naszym testowym garnuszku. To jest garnek pięćdziesięciolitrowy, jak widać jest wypełniony po brzegi. Jest włożony te termometr, żeby skontrolować temperaturę. dziewięćdziesiąt dziewięć stopni Celsjusza na plusie. dziewięćdziesiąt dziewięć Celsius. Celsius. Niedługo zacznie się gotowanie. Niedługo załączę timer godzinny. No i jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia osiem, także przed jedenastą powinienem już um, rozlewać to piwo. Um, o, sorry, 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 ale będzie awaria, bo bardzo mi to rośnie już.
Już tak dzisiaj się tyle rozlało, że generalnie tutaj już wystaje ponad gar, ale na razie ratuje mnie, ratują, ratują mnie boki. Oj, już, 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 oby się dobrze gdzieś tam z której strony zagrzało. No i zacznę mieszać. Ok, mamy sto stopni. Piwo pszeniczne zaczyna nam pracować. No myślę, że chyba jednak nie będzie źle. Aczkolwiek nie, no próbuję rosnąć, więc pozwolicie, że zaingeruję, bo ja dzisiaj mam tyle narozlewane w kuchni, że będę musiał zaingerować niestety. I to widzę, że poważnie. Tak się robią straty. Przepraszam, ale nie mogę pozwolić sobie na katastrofę w stylu zalania kuchni. Obawiam się, co będzie, jak wsypię chmiel. Może być źle. Zmniejszymy gaz. Jest sto stopni. Okej. Nie za bardzo chcę się zanurzać nawet. No cóż, będę musiał niestety odlać trochę piwa. To nie przejdzie, to nie da rady. No chyba że w takim stopniu. Godzina. I gotujemy. Obawiam się, że jak wsypię chmiel, to niestety będzie źle. Jak wiecie, lubię ekstremalne wyzwania, wobec tego no, popilnuję, czy mi się tutaj nic nie stanie, nic nie rozleje. Aczkolwiek chciałbym mieć tutaj sto stopni. Wobec tego zrobię taki patent i zanurzę termometr. Chciałbym wiedzieć, ile tu jest stopni. No i w razie, w razie potrzeby oczywiście yy, odleję część i, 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 i dam czadu na palniku. Ale myślę, że sto stopni jest.
Jest, jest sto stopni. Godzina przed nami jest i obawiam się momentu wsypania chmielu, czego wam powiem. No i podejrzewam, że piwo zareaguje tak jak, tak jak piwo reaguje, czyli będzie chciało wyjść z kotła pięćdziesięciolitrowego. Czuję się w pewnym sensie, jakbym robił ris. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o objętość tego garnuszka pięćdziesięciolitrowego. No ale pamiętajmy, robimy dwie warki pszeniczne. Tego piwa trochę musi być, ponieważ będę oceniał to ja i Gdyńska Inicjatywa Piwowarów w pubie Poczekalnia. Pewnie w maju, pewnie w maju bądź na początku czerwca spotkamy się wspólnie i z arkuszami ocenimy to piwo. Mam taki pomysł, nie wiem co wy na to, żeby w arkuszu napisać trzy opcje, takie nieskomplikowane, bo tu nie chodzi o piany, tylko o smak i aromat. Będzie to chmielone marynką. <clears throat> Gdyby napisać czuję i dwukropek, powiedzmy e, większość bananów, większość goździków. No a trzecia opcja banany i goździki, czyli estry, estry i fenole. Coś w tym stylu. To będzie. Dobra, niech się gotuje.